Yes, you'll be queen for a night.
Duofem to najchętniej kupowany produkt na menopauzę. Zapytajmy dlaczego.
Duofem działa, łagodzi uderzenia gorąca i zmiany nastroju.
Poleciła mi go znajoma, lepiej śpię, mam więcej energii.
Duofem pomaga mi kontrolować wagę.
Duofem na uciążliwe objawy menopauzy. Jego skuteczność potwierdza badanie konsumenckie. dziewięćdziesiąt trzy procent kobiet jest zadowolonych z działania Duofem. Przekonaj się i ty.
Duofem, nie daj się menopauzie.
Tata zamiast ze stresem walczy z ekspresem. Hokus pokus i wyczaruje mu uśmiech. Na szczęście teraz codziennie bierze Magne B sześć Forte, lek o wielkiej mocy, który pomaga zamienić zestresowanego tatę w uśmiechniętego.
To nie magia, to Magne B sześć Forte z najwyższą dawką magnezu.
Redukuje stres, potwierdzone przez naukę i tatę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Moja odporność ostatnio szwankuje. Kości też są słabsze.
Mnie polecono Molekin D trzy plus K dwa, bo to kompleksowy skład w tak dobrej cenie. Dla mnie jest skuteczny. Sama zobacz wyniki badań. Molekin zdecydowanie podniósł u mnie poziom witaminy D. Mój lekarz będzie dumny.
Tak, bo Molekin zawiera witaminy D i K, które wspierają działanie wapnia. Dzięki temu dba o mocne kości, ale też o odporność. Molekin to konsumencki lider jakości.
Molekin. Na odporność i mocne kości.
Niższy poziom żelaza może objawiać się na różne sposoby. Zmęczenie, bledsza twarz, zadyszka, problemy z koncentracją. Znasz to? Zapytaj o Feroptim. Feroptim to opatentowane żelazo nowej generacji Liposowit oraz kompleks witamin, w tym witamina C pomagająca w jego wchłanianiu. Feroptim pomoże Ci zadbać o poziom żelaza w organizmie. Feroptim. Żyj z żelazem na poziomie. Wyjątkowe tabletki o smaku czekoladowym.
Ze wszystkich moich stylizacji najlepiej czuję się w tych naturalnych.
Nowy Taft Aloe Boost z nawilżającym aloesem. Dla naturalnych i zdrowo wyglądających włosów. Schwarzkopf Taft Aloe Boost for every you.
Mieli wszystko, o czym tylko zamarzyli.
Na życie mam pieniądze od rodziców.
W ciągu jednych zakupów wydałam aż osiem tysięcy.
Teraz muszą zmierzyć się z prawdziwym życiem.
Nie mogę się doczekać, nie?
Ojej, to to tutaj?
Jak zniosą zderzenie z rzeczywistością?
To wszystko zielone trzeba będzie powyrywać. Serio, ziomuś?
Czy nowe doświadczenie czegoś ich nauczy?
Ja chcę już do domu.
Bogate dzieciaki bez kasy. Jutro o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Głodni i pewni siebie randkowicze.
Mam branie jak Brad Pitt.
I choć czasem bywa niezręcznie,
Krystian, to może...
Launiusz.
A czasem iskrzy.
Chcecie przytulić?
Randkowicze ze smakiem konsumują dania i znajomość.
Trochę podjedliśmy.
Mhm.
To może spalimy kalorie.
Tak szybko? To dopiero pierwsza randka.
Bo gotowanie i randkowanie idą w parze.
A jaki ulubiony kolor oczu?
Twoje.
Kolacja w ciemno. Jutro o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Patrz, w domu chodzi taki ponury, znudzony. A tu proszę, ćwierkają sobie jak skowronki.
Jestem pewna, że oszukuje mamę.
Potajemnie się umawiasz ze swoją byłą, tak?
Boże, jakie czułe przywitanie. Całuski.
Jezus Maria, co tu się dzieje?
No, nie jest tak jak myślisz? Orwa cię, człowieku!
Zdrady.
Co lubisz trójkąty, nie? Co pacjentów też tak obsługujesz?
Premierowe odcinki od piątego kwietnia w soboty o dwudziestej w Polsat Cafe.
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Wygrywajcie z Kinder dwa tysiące e-kart do empik kropka com. Kupcie promocyjny produkt Kinder z lodówki, zgłoście paragon na stronie kinder kropka p l i sprawdźcie od razu, czy wygraliście. E-karty empik kropka com do wygrania codziennie. Więcej na kinder kropka p l.
Pyralgina, bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina, numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bezsenność? Weź Dorminox. Działa w trzydzieści minut i nie uzależnia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dorminox. Siła dobrego snu.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny, na przykład od czwartku do soboty. Kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin sześćset gramów. Tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie produkty Bonduelle dwa plus jeden gratis. Do tego wszystkie produkty Ferry. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. A trzywarstwowy papier toaletowy Queen Comfort dziesięć rolek. Jedynie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Każdego roku nadajemy naszej doskonałej czekoladzie Lindt wyjątkowy kształt. A kiedy zadzwoni dzwoneczek, wydarzyć się może coś naprawdę szczególnego.
Wielkanoc razem ze Złotym Zajączkiem od Lindt.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej. A teraz odkryj worki Magnum Flex and Strong o świeżym zapachu lawendy.
Yes, you'll be queen for a night.
Punktacja po rundzie pierwszej wygląda następująco.